Problemy dźwiękowe, mam nadzieję, że te problemy się już skończyły, dlatego że przed nami w ten weekend w całym kraju też będzie trudno zaparkować pod cmentarzem, bowiem w całym kraju trwa wielkie sprzątanie, wielkie czyszczenie. Jak się do tego zabrać w zależności od tego, co mamy oczyścić, o tym Ania i jej ekspert.
Tak jest, ja Was doskonale słyszę. Dzięki takim sytuacjom widzicie Państwo doskonale, że ten program jest na żywo i nic nie jest udawane. A ze mną jest pan Filip Szczepański, właściciel zakładu kamieniarskiego w Ząbkach. Panie Filipie, co najlepiej ze sobą zabrać jest na takie sprzątanie na cmentarz? Mamy tutaj kilka gadżetów, proszę nam opowiedzieć.
Witam serdecznie. E, najważniejsze to jest zabrać tak, troszeczkę wiaderka, e, jakieś rękawiczki do tego, żeby nie zmarznąć, płyn do, myć, do mycia naczyń, bądź ewentualnie płyn do szyb, miękka gąbeczka, miękka gąbeczka na przykład po to, żeby nie porysować grobu, jak kawałeczek zmiotki, jakiś druciak, tak zwany zwykły do naczyń, nic bardziej innego, żeby...
No właśnie, bo ręce się szybko posiekają. Tu mamy płyn do mycia naczyń, płyn do szyb. Ale też trzeba uważać, żeby nie porysować, prawda?
Tak, to jest wszystko zależne od kwestii zabrudzenia bądź rodzaju materiałów, jaki posiadamy.
No właśnie.
Jakiś woreczek na liście śmieci bądź piasek, żeby wyrzucić do pobliskiego kontenera.
Tak jest, nie śmiecimy. I w taki oto sposób sprzątamy groby, ale wiadomo, że te płyty nagrobne są różne i mają różne właściwości. Jak sprzątać poszczególne płyty zrobione z różnych materiałów?
Znaczy podejdźmy może, zobaczymy materiały. E, przede wszystkim tak, mamy tutaj granit. To jest nasz polski granit z kopalni. E, najzwyklejszy, najprostszy, do którego wystarczy tylko i wyłącznie jakiś płyn do szyb, płyn do naczyń, ludzik z wodą, ściereczka i tak naprawdę na tym się kończy. Mamy tutaj też marmur kararyjski, włoski, który jest gładki, bo jest polerowaną strukturę ma, ale on wymaga szczególnego bardziej e, tutaj dbania.
Mhm.
Nie możemy na pewno szorstkimi gąbkami tego robić, zmiotkami i tak dalej, ponieważ go zaraz zarysujemy.
Mhm.
Kolejnym materiałem też powszechnie znanym na cmentarzach, na przykład na Starych Powązkach, są to piaskowce. To jest piaskowiec długo z naszej kopalni polskiej.
Ale on już chyba jest bardziej skomplikowany.
On jest bardziej matowy, podatny na warunki atmosferyczne, na wilgoć, potrafi z biegiem lat zielenieć, przechodzić nawet w, w czarnienie tego i też wymaga specjalistycznego dbania.
Mhm. Mhm.
Niekiedy zadbanie o piaskowiec przewyższa, ponowna renowacja przewyższa koszt tak naprawdę nowego nagrobka z tego materiału.
Czyli gdyby pan miał komuś doradzić, ostatnio słyszałam, że nawet jakiś celebryta u pana zamawiał grób, to z jakiego materiału jest najpraktyczniejszy?
Najpraktyczniejszy materiał to jest granit przede wszystkim, co chodzi o nagrobek, a jeżeli ktoś nie ma po prostu zwyczajnie w świecie czasu poświęcać e, chodzenia na cmentarz powiedzmy raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, tylko jest powiedzmy tak jak ja w swoich rodzinnych stronach cztery razy w roku, proponuję jasne granity, dlatego tylko i wyłącznie, że po pierwsze mniej trzeba o nie zadbać, mniej widać na nich brudu i tak naprawdę na tym się cała filozofia kończy tych nagrobków.
To niech pan nam jeszcze zdradzi, kto u pana ostatnio zamawiał taki.
Mm, zamawiał i jesteśmy na fazach szerokich, szerokich rozmów, wyborów projektów u Michała Wiśniewskiego.
pomnik? Aha.
E, I będziemy w przyszłym roku na pewno realizować e, te zlecenia dla niego.
To jeszcze na szybciutko, jak usunąć wosk, który jest no dość często na grobach, prawda? Palimy znicze, więc on tutaj często się pojawia, no i trzeba jakoś usunąć te zabrudzenia.
Tutaj mamy przygotowaną taką próbkę z wylanym woskiem. Ta płytka została podgrzana wcześniej, ponieważ nasze warunki atmosferyczne, jakie teraz posiadamy, gdzie jest duża wilgoć, jest parno po prostu, ten wosk aż tak nie wchodzi, ale w momencie, kiedy jest lato i trzydzieści stopni, wosk się wyleje, staramy się go zdrapać, tak jak na przykład patyczkami zwykłymi. Ewentualnie, jeżeli patyczki nie pomagają, bierzemy nożyk, zwykły tapeciak, ze skosa, nie tak ani tak, ponieważ porysujemy kamień, ze skosa i staramy się go delikatnie ściągać. Można również się poradzić rozpuszczalnikiem. Jak zostaje nam plama, trzeba niestety zaczerpnąć wielokrotnie porady kamieniarza, żeby nam coś doradził, pomógł bądź, bądź to poprawił.
Panie Filipie, bardzo dziękuję za te wszystkie rady. Halo Studio, żegnamy się z Państwem.
Pozdrawiam, przepraszam. No to wiemy już, jak sprzątać. Bardzo dziękujemy, Aniu. Nożyk jest niezbędny i trzeba się jednak zaopatrzyć w parę gadżetów, które nam pokazała Ania. Płyn, szczotka, nożyk przede wszystkim. A o tym, co dalej, o tym Sławek, który jest zaopatrzony we wszystko, w wiedzę przede wszystkim.